No, plus 1.
Chłopie, ja zaraz wjeżdżam do Sandy Shores.
Oj, oj, niedobrze. Jak już powiedziesz, że Sandy Shores, to już się muszę bać. Mój Boże,
To jazda w terenie to jest tak trochę bardziej pod nas.
A nie!
coś ty zrobił? Do wody wjechał! Nie, to... Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z GTA Online. No, GTA Online, tak. Powracamy ponownie po dwutygodniowej przerwie, ale tym razem powracamy z GTA, czyli coś, czego dawno nie było. Do Minecrafta też wrócimy, ale to jeszcze droga daleka. Ze mną jest Bartus i Góral, którzy nie mówią nic na razie, ponieważ ja mówię, ale teraz dam im prawo do głosu, <laughs> że tak to powiem. No, siema, witam wszystkich.
Chłop, co będzie nam pozwalał mówić, kiedy mamy, a kiedy nie, no nie mogę.
Kurna, co za chłop? Nie no, po prostu nie wiem.
Nie no, śmieję się, no pełen full swoboda, ja...
No. Dlaczego my z nim w ogóle nagrywamy bardzo? Zastanawiam się.
Spokojnie, ja tak tylko przed <laughs> Ja tak
Dobra, wychodź stąd, nie ma co.
No dokładnie.
tylko przed kamerą.
Elo?
Dobra. Nie, no żartuję.
Nie no, żartujemy, no co wy widzowie tam.
Dobra, jest jeszcze Szyszek z nami, który siedzi cicho. On też będzie tutaj sobie jeździł. Jak chcesz, to coś powiedz, jeżeli masz włączone udostępnienie dźwięku. Dobra, też cię lubię. I teraz tak, co będziemy robić w tym filmie, znaczy w tym odcinku. Generalnie znajdujemy się na publicznej sesji, gdzie jest 10 osób. Moglibyśmy to robić na zaproszonych, ale zrobimy to na takiej, żeby było trochę śmieszniej. Moim zadaniem z tego miejsca, czyli z lotniska Los Santos, jest dojechać do Los Santos Customs w Paleto Bay. Nie może się wydawać proste i nudne, ale trochę to urozmaicone jest. A mianowicie Bartus i Góral będą do mnie cisnęli w Insurgentach, więc ja muszę dojechać tam w jednym kawałku. Jak najmniej poobijany, w sumie może najlepiej w ogóle poobijany, ale jak tam dojadę, czy autostradą, czy offroadem, to już zależy ode mnie. I żeby było jeszcze śmieszniej, bo oni będą startowali z losowych miejsc. Ja nie będę wiedział w ogóle kompletnie, skąd będą startowali. Ja wyłączę mapę. Więc prócz nich będą jeszcze losowi gracze, którzy też pewnie będą, znając życie, jak to wiadomo, na publicznych sesjach, będą próbowali mnie rozwalić. Ja oczywiście, żeby wziąłem sobie nie za wolne, nie za szybkie auto, które ma miano najwolniejszego i najtańszego supercara w aucie, czyli to jest Coil Voltic. Naprawdę fajne auto, tylko dobre przyspieszenie, tylko szkoda, że elektryk, wiadomo. Dobra, wszystko się nagrywa, zaczynamy powoli, się przygotowujemy. Ja już mapę wyłączam, widzimy się za chwilę. Dobra, ja sobie stanę tutaj. Wyłączyłem sobie wszystko, łącznie z powiadomieniami, więc tak. Startujemy tutaj i Bartus, jesteś trochę za blisko, ale dobra, to już jest mało istotne.
Ale ja wystartuję po czasie, nie wystartuję od razu.
Nie, ja wam powiem, kiedy wystartujecie. Wy patrzcie na mapę, obserwujcie mnie. Wystartujecie w tym momencie, kiedy ja dojadę... Wiecie, gdzie mam chatę?
No Eclipse.
Eclipse Tower?
No Eclipse Tower, tą główną, to jest no właśnie Eclipse Tower. I jak dojadę tutaj, bo jak na razie to jest mój obowiązek, żeby tam dojechać, potem będę jechał po swojemu, tylko po prostu żebyście ruszyli, nie? Dobra, to ja dojadę i ruszamy, dobra.
No okej.
Zaczynamy. I potem oczywiście się zamienimy, ktoś inny będzie jechał autem, tylko... No dobra. To ja już ruszam. No przyspieszenie ma dobre, ale no wiadomo, przyspieszenie to nie wszystko w GTA.
Czyli mamy dopiero wystartować, jak będziesz przy Eclipsie.
No to zrobimy tutaj cięcie i widzimy się za chwilę. Dobra, to już koniec cięcia, widzę, że coś się śmieje, pewnie obstawiam, że jak dojadę do Eclipse'a, to czeka mnie straszny los, ale trudno. Zabawa to zabawa, nie? Dobra, jestem pod Eclipsem. O nie.
To startuje.
Oj, coś czarno, czarno to widzę. Góra gdzieś tu się skitrał na bank. Coś mi się zdaje, że coś tam zapindala z tyłu i to na pewno jest NPC. Z NPC to tak nie jeżdżą jak na spokojnie. <clears throat>
Zobaczysz światła na dachu, będziesz wiedział, że to insurgent.
Dobra, już sobie przypomniałem, że R1 to jest ręczny, a nie kwadrat jak w hicie. Dobra, już jest dobrze, jest progres jakiś.
Co nie, ja też cały czas kwadrat klikam.
No bo non stop w hita grasz, to ci się chłopie myli, jak z Rocket League'em tak miałem, że jak w Rocket League'a zagrałem, to mi się sterowanie z GTA myliło.
No, plus 1.
Chłopie, ja zaraz wjeżdżam do Sandy Shores.
Oj, oj, niedobrze, jak już powiedziesz, że Sandy Shores, to już się muszę bać.
Ale zaraz, nie teraz, no.
A ja nie jadę tak łatwą trasą, ja chcę się też trochę pobać, też kurde, ja nie lubię iść...
Ja górami cisnę, chłopie.
Ja nie lubię iść na łatwiznę.
Ja też cisnę offroadem.
Jezu, gdzie ja jadę? Fuck! Kurde, nie.
Kurno, utknąłem gdzieś. <laughs> Nie no. Nie no ja...
Nie!
Atomizer, atomizer.
Cholera. Ale lampy całe, to najważniejsze.
Ale chłopie, ty nie masz tam dojechać...
Powiem ci tak, Steve.
Ty nie masz tam dojechać bez przeszkody, tylko masz tam po prostu dojechać.
No ta, ale ja nie lubię, jak jadę samochodem, jak mam lampy rozbite, no nie lubię, no.
Nie wiem, Steve, czy ty mnie widzisz, ale ja już cię widzę.
Ale na mapie czy w oddali, bo kuźwa <laughs> jak
Ogólnie.
<clears throat> Autostradą nie jadę, to jest zbyt łatwe.
Autostradą nam uciekniesz.
No ja dlatego nie jadę autostradą, nie?
No. Na chillu ucieknie.
Autostrada jest za prosta, ja nie lubię iść na łatwiznę, sorry.
A kuku.
Oho.
Steve. Spójrz za siebie.
Nie widzę nic, ja patrzę przed siebie. O nie, tędy nie jadę. Nie, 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 co ja robię?
Jedź ty... Dupa, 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 dupa.
Nie chcę nic mówić, ale chyba trzeba będzie zmienić formułę. W sensie...
Tak, bo cię ciężko dogonić.
Bo... No, i to wciul.
To mogę wziąć słabsze auto.
Nie, wydaje mi się, że to nie trzeba po prostu zrobić tak, że po prostu startujesz obok nas, nie? I że musisz uciekać między uliczkami jakimiś, nie?
Albo że na przykład zaczynamy w tym samym miejscu i ty masz kilka sekund na ucieczkę od nas.
Tak, na przykład tak z
To
Tak jak
10 sekund.
co, robimy restart?
Hogaty ma.
To co, robimy restart?
Nie no, czekaj.
Nie, już dokończmy tam.
Dawaj, dawaj to, dawaj to.
No to następnym razem ten, jeżeli oczywiście wam to pasuje, to ten.
Tak, już.
Dobra, już wyjadę na autostradę, bo innej drogi nie mam, ale ciul.
Ta już.
Już.
Tururu.
Ale trochę zwolnię, nie lubię dawać forów, ale... Jestem ciekaw.
A ja się zastanawiam, czy jak będę blisko Steve'a, to czy wyłączyć światła.
To wiesz, że się skapnę. Lepiej jedź przepisowo, taka rada, żebym nie zauważył.
A przecież Insurgent się mega rzuca w oczy.
No to plus jeden.
Tam myślałem, że się nie skapnę?
Taranuj go tam, taranuj go tam.
W dupę, na starcie jestem ten, ale potem on nadgoni. Jak zapindala.
No nie, ja już V-Maxem jadę! Ja już jadę.
Używaj glitchu na szybszą jazdę.
Czyli co?
Jakiego? A, tego, dobra. Wiem, chyba wiem, o co ci chodzi.
Dobra, to nice.
Ale to nic tam, to mi nic nie daje póki co. Jadę cały czas po tym, ale...
Jezu, czuję go na plecach.
Czuj dalej.
Ja was może kiedyś tam ten...
A
Nie, co ty, my już wjeżdżamy do Paleto, także.
Może was tam kiedyś...
Góral pewnie z drugiej strony coś tak czuję, będzie i tak na czołówę wpierdzieli. I mnie unieruchomią.
Co?
Ale ty możesz...
Nie!
Na zdrowie.
Co?
Nie, co ty? My wpaść na taki genialny pomysł?
Przecież to byłoby...
No co ty?
Albo w paletowej drzwi przyblokuję, kuźwa, bo ja zapomniałem to powiedzieć, że tak nie wolno, ale już jak nie powiedziałem, to trudno, muszę sobie jakoś poradzić.
A góral stoi wcelowany za Tomajzerem.
Nie ma, nie ma. Chiller, chill bomba. Jezus! Ja pierdzielę!
Ale się w to wdupiłem.
Jezu, zawał. No, matko boska.
I kiedy Bartus wjechał zamiast Steve'a.
Robimy zamianę taką lekką.
Tak, to wytłumacz zasadę.
Znaczy nie no, praktycznie to samo, tylko że po prostu odwrotnie, nie? Że zamienimy się teraz, że góral wchodzi na miejsce moje, wchodzę na miejsce górala. Zostaw, no. Tylko że on musi dojechać do Los Santos Customs.
No ale przepraszam, bokiem zahaczyłem.
Przestańcie. Do Los Santos Customs na lotnisku. I teraz zmieniliśmy troszeczkę, żeby to tak... No, ale on w sumie i tak nas nie dogoni. Znaczy w sumie my go nie dogonimy. Że zaczynamy go gonić Kilka sekund po tym, jak on ruszy. Czy jakieś, nie wiem, takie 5 sekund po? Wystarczy? Bo w sumie ty to...
Ale bum bum zrobiłem.
No chyba ta. 5 sekund chyba będzie wystarczające.
No dobra.
Dobra, tylko...
To czekaj, weźmy, staniemy ten, weźmy,
Mam dostęp.
Naprawić Insurgenta?
dobra.
Mam dostęp.
To czekaj, wiesz co, Voltika ci odbę ten, bo zablokowałem tylko pasażerowie, czekaj.
No, odblokuj, blokuj.
Czekaj, ekipa i znajomi, żeby jakiś random ci nie zapierdaczył, proszę bardzo. A ja tu zaparkuję i na 3-4 ruszasz. 3, 4, 5, 4, 3, 2, 1. Go, leci, leci. Won mi stąd.
Góral, wyłączyłeś mapę?
Pauza.
Dobra, stop.
Zatrzymajcie się wszyscy. To wy zacznijcie trochę szybciej.
Dobra.
Zacznijcie teraz. To ja poczekam 3 sekundy.
Jedziemy. 3.
Raz, dwa, trzy.
No.
O, widzę was. Ale tak śmiesznie bez mapy.
Sorry, że ci zajadę drogę. Ale pajek zapindala. Wątpię, że go dogonimy. Ale jak autostradą, to dojedzie w moment, tylko w mieście będzie miał problem. A, no wiesz co, jazda w terenie troszeczkę tak...
Oj.
Nie przemyślałeś tego. Mój Boże,
To jazda w terenie to jest tak trochę bardziej pod nas.
A!
Kurde, zapomniałem. Znowu się uaktywnił ten, że mi się myli kwadrat z tym, z R1. Gdzie ty, chłopie, jedziesz?
Przed siebie.
Tam, gdzie go droga, <laughs> albo kuźwa ten pedał po nim.
No, ja tam wam uciekam, nie po górach, nie?
<clears throat>
Przemyślcie swoje postępowanie.
Widać, że nie idzie na łatwiznę. To się szanuje. Kurde, jak to się zbiera w tym. Dobra, jakoś to... Jak on zapindala?
Imagine. Jezu, ale że Voltic najlepszy samochód pod teren? O nie,
Ale widzisz... A, przewrócił się, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Łapę go, pa, piłka leci. Dawaj, odbijamy.
Elo? Jum.
No i z górki jedziemy.
Ale wygibasy robię. Nie! Nie! A? No nie!
Jedź! Sorry. Patrz teraz. No i coś nie pykło.
Chodź tu, skurczybyku.
Jezus Maria, nie.
Mam! Pierdykłem go! Kurde! Coś się nie Góral!
No nie! To za niefart.
Chyba za dobre auto wziąłem. <laughs> Ewidentnie.
Chyba? Czy na pewno?
Mogłem... Na początku miałem, wiesz, garbusa wziąć, ale powiedziałem nie.
No nie! Nie!
To jest właśnie ja i moje prowadzenie, nie?
Nie! Goń go!
Dawaj, dawaj, no jadę, no jadę!
Kurde! Zrobił to, co ja chciałem zrobić.
Ja pojadę kulturalnie, bo widzę, że już wy ten, obijecie się.
A, jest problem.
O.
Do morza wylądowałeś?
No.
<laughs>
No rewelacja, zostałem sam.
Ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś. Ja się cały czas odwracam. O, widzę. A nie, to nie ty, to NPC.
<laughs> Ta NPC tylko...
O, to nie, to Bartus. Ej, Bartus, frankowałeś mnie. O ty.
Ej, to się nazywa jazda przepisowa, nie?
No może.
Coś, co w ogóle ludzie nie znają w tej grze.
Przeleciałem nad góralem! Co się właśnie stało?
Bo... Nie! Nie!
Coś ty zrobił? Do wody wjechał! Nie, to... <laughs> Utopił samochód! Czekaj, wyciągnę go.
L.
No to siema panowie, tyle mnie było.
Dobra.
<laughs> Dzięki!
Nie wypał, totalny.
Dzięki, dzięki.
Jezu! No i on wygrał. O nie, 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 nie. Udało się.
Ja byłem na hita. Chłopie, ja byłem na hita. W ostatnim momencie wskoczyłem tutaj.
Jestem bardzo podłym człowiekiem. Naprawdę jestem podłym człowiekiem. Dobra, z mojej strony to tyle. Ja się z wami żegnam. Podsyłajcie swoje pomysły na kolejne odcinki. Nie no, to nie wchodzi w grę. To by było na tyle. Wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia.